Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Adus i witam Was już w kolejnym odcinku z serii News World of Tanks. Także pierwszy news. Nowy sklep, nowy wygląd sklepu premium. Jak na razie na serwerze chyba rosyjskim lub nie europejskim, tylko amerykańskim. No, dosyć fajnie to wygląda, ten sklep. Lepszy od poprzedniego. Bardzo fajnie wygląda. <clears throat> No. Nie powiem, że nie podoba mi się. No, oby jak najszybciej dotarł do nas, o ile w ogóle dotrze. Ale raczej powinien dotrzeć. Następny nowy czołg premium prawdopodobnie. M46 Patton KR. Jest to tier 8 med. 1450 HP, silnik 810-konny, waga 44 tony, view range 390, zasięg radia 776 metrów, pancerz kadłuba 101 z przodu, także nawet fajnie. A wieży? Nie. <clears throat> 101 z przodu, 76 z boku i tyłek nie wiadomo. Wieża 101 z przodu, bok 76, tył nie wiadomo. Działo będzie to 90 mm, gun M3A1, damage 240, na HEK-ach 230, także nie ma aż takiej dużej różnicy. Penetracja 192, 243 i na HEK-ach 45. Mogłoby być więcej jak tej penetracji jak na 8 tier, ale no trudno. DPM wynosi 1975, ROF 8,233, przeładowanie 7,288 sekundy. <clears throat> Także nawet fajnie. Celność 0,364. Mogłaby być troszeczkę lepsza. Czas skupiania 2,4 sekundy.
Zobaczmy sobie screeny, jak on wygląda tutaj. Jeżeli chodzi o pancerz, no tył, Boże, nie tył, tylko dolna płyta, tak 86 mm, jeszcze tam pod kątem, także to będzie więcej. Ten karabinek to samo, górna płyta 102 mm, chyba nawet i więcej. Tutaj taki, nie wiem co to jest, <clears throat> chyba od kierowcy, ma 140 mm, także dosyć fajnie. Te kąty wieży mają to 102, tak z przodu nawet troszeczkę więcej, także wieża będzie potrafiła troszeczkę odbić. Co tam dalej? Przód, bok. No bok mamy ile? 89. Taki mamy podzielony jakby na dwa, taki bardziej z przodu mamy 80, tak około 9, a ten tył mamy tak 41 do 51. Jeżeli będzie się właśnie do Was kątować, to nie bijcie tutaj w ten przód, tylko tak bardziej w tył. Idziemy dalej. No i tył tutaj ma tak 51, także nie pamiętam ile tam ma te 49 penetracji. Jak nas zajedzie od tyłu, no to oj, zaboli. No i od góry, jeżeli to chodzi, no to mamy, ile to będzie? 22, 25 mm, także jeżeli arta trafi w górę wieży albo w górę kadłuba, no to zaboli. No i tutaj mamy takie zdjęcie od tyłu, jak będzie wyglądać czołg tutaj od przodu. Także jedziemy dalej. IS-6 w HD. No, dosyć fajnie będzie wyglądać IS-6 w HD. Troszeczkę mu się <clears throat> kąty pozmieniają. Ma stówę, o, tutaj właśnie belka doszła jeszcze do tego. Tam nawet, no tak, belka jedna. Kąty, jak widać na wieży, troszeczkę mu się zmieniły. Jakby mi się wydaje, że ta wieża troszeczkę będzie płaszczsza. No tutaj w policzki już raczej nie będzie wchodzić, bo tu zmieniony troszeczkę kąt jest. Niekiedy w te policzki obok jarzma można było bić. No i na pewno będzie jeszcze więcej nam odbijać. Także fajnie. Zobaczcie, naprawdę fajnie wygląda ten model HD. Postarali się naprawdę. Bardzo ładny model. Nie powiem, że nie.
Następne modele HD VK4503 i Panzer 58. Najpierw mamy VK. No fajnie, fajnie wygląda wieża, to tak jakby od stokowego Tigera, a kadłub jak od VKA. Fajny model. Gąsienice strasznie fajnie wyglądają w tym pojeździe. Ciekawi mnie, czy tutaj <clears throat> będzie pancerz warstwowy, czy takie normalne do przebicia. Łatwo. Mamy tyłeczek. No fajnie. Pancer 58. Też fajnie wygląda. Gąsienice też fajnie. I tyłeczek. Następny nowy pojazd Batchatilion 25 TAP. Będzie to tier 9 i <clears throat> nie wiem, czy to będzie za jakieś CW, czy może jakieś misje, bo wątpię. Nagroda za jakiś event. Będzie to tier 9. 1675 HP będzie mieć, także jak na med to nie jest ani źle, ani dobrze. Mogło być rzecz jasna lepiej. Silnik 500 konny, waga 24 tony, także to jest malutko, można go taranować. Maksymalna prędkość 65 na godzinę i 20 do tyłu, także fajnie. Obrót kadłuba 42 stopnie na sekundę. Obrót wieży 48 <clears throat> stopni na sekundę. V-range 370, zasięg radia 570, także to jest troszeczkę słabo. Przód kadłuba 30 i 25 z przodu, z boku, że to jest słabo i wieża to samo. Działo to Canon D 90 mm V0930 MS. Damage 240 i 320 na HEK-ach. Penetracja 200 jak na 9 tier to troszeczkę mało, ponieważ tam nawet stokowe dziewiątki chyba mają ponad te 200 penetracji. DPM 2462, ROW 10261. I tutaj mamy magazynek 6 pestek. Przeładowanie tego magazynka to 23 sekundy. To nawet fajnie, szybko.
Czas przeładowania między pociskami to 2,2 sekundy. Celność to 0,384. Czas skupiania 3,07, to jest troszeczkę dużo. I zobaczmy sobie na screeny, jak wygląda ten kadłub. No, z baboka to będzie dostawać nieźle, od artylerii, tak samo od jakichś tam haubic lub z haeków nawet. 70 pancerza tutaj zaraz mamy pod jarzmem taki malutki kawałeczek. <clears throat> Dolna płyta 20, 25, górna tak 30, 40 mniej więcej. Tyłeczek tak no, daje 20 mm. Także tutaj będzie wszystko w to wchodzić. Tutaj mamy wygląd, jak on się prezentuje. Nawet fajnie, fajnie wygląda. Taki karabinek, taki jakby nowoczesny, czy coś takiego. Jedziemy dalej. Tutaj mamy screeny, jak on się prezentuje. Jak on się będzie prezentował w grze. Tutaj, jak widać, troszeczkę niedopracowany jeszcze, ale jeszcze jest na to czas. Tutaj mamy gąsienicę. Tutaj mamy widok z góry. No nawet ciekawie będzie się prezentować ten czołg. Jeżeli dobrze widzę, to chyba będzie mieć silnik z przodu, także w przód będzie można go podpalać. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, opuszczanie lufy też chyba fajnie tu jest pokazane. Nie wiem, czy tam było opisane, ile opuszcza, ile jest, podnosi. Nie ma niestety. <clears throat> Kolejny czołg premium, tylko że on będzie chyba dostępny na Xboxie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także będzie to tier 7 light niemiecki. HP 900, czyli Bulldog ma 910, to nie jest aż tak, no, nie różni się za bardzo. Silnik 500 konny, waga 23 tony. Do przodu maksymalna prędkość 72 na godzinę, także fajnie. 24 do tyłu jeździ. View range 400, no view range 400, zasięg radia 745 metrów, także fajnie.
Kadłub, wieże mają znowu po tyle samo, po 25,4. Wszystko. Działo 90 na 76 mm. US Canon M32. Damage 240 i 320 na HE-kach. No, także na siódmy tier nawet fajnie, ale penetracja 170, no to to już nie jest fajnie. Tutaj niestety nie mamy magazynka. Także nie będzie tak dobrze. To już chyba byłoby zbyt OP, by bił po 200, miał te 10 pestek. 206 penetracji na goldzie. I nawet fajna penetracja jak na siódmy tier na HEK. 100, 102. DPM 2085. ROW 8,69. Przeładowanie około 6 sekund. Celność 0,384. Czas skupiania 2,21. Także przejdźmy sobie do... Tak on się prezentuje z przodu. Przejdźmy sobie do pancerza. Jak widać, tył będzie mieć około 13. Tutaj przód 30, 30, no 30 około 8. Dolna płyta 32 około górna. Także nie wiem, czy on będzie dostępny na serwerze normalnym WOTA. A chyba nie będzie, bo to chyba będzie... Chociaż nie wiem, przekonamy się. Tam pisał, że na Xbox 360 tak się model prezentuje, także fajnie dosyć. <clears throat> Tutaj mamy screeny w garażu wotowskim, czyli raczej będzie to dostępne. A to będzie czołg. Nie piszę, czy premium, czy nie. Chwileczkę. <clears throat> No nie wiadomo. Tutaj się prezentuje, no można powiedzieć, to jest <clears throat> cały bulldog. No bo to jest cały bulldog, tak prawdę mówiąc. Fajnie, fajnie się prezentuje. Że jedziemy dalej. Screeny typie 95 Hago, japoński czołg. Jest to chyba drugi albo trzeci tier. No fajnie się on prezentuje. Bardzo ciekawie, tylko szkoda, że nie pokazują, jak będzie wyglądać normalnie w grze, tylko takie obrobione tutaj. No fajnie, troszeczkę chyba się pozmienia.
Kolejny pojazd Su-18, artyleria. Także kolejna artyleria będzie w HD. Także ciekawie ona wygląda. No fajnie. Gąsienice strasznie fajnie wyglądają. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać. Kolejny nowy czołg. Tylko nie wiem, czy to będzie premium. Tak, chyba premium. Czołg Sentinel AC IE2 przez 4. Będzie to tier 6 Magic. Życia 750 HP, Boże, życia. A tak, życia 750 HP. Silnik 330 koni. Waga 28 ton. Maksymalna prędkość 60 na godzinę. Do tyłu 20. View range 360, radio 469. No i... Aha, dobra. Tutaj mamy troszeczkę inaczej, ale dobra jest. <clears throat> Kadłub 65 z przodu, 45 z boku. A wieża 65 z przodu i 65 z boku. Działo OQF 17 PR GUN MK7. Damage 150, 190 na HEK-ach. Penetracja 171, to nawet fajnie jak na szósty tier. Tam ten podobny czołg niemiecki do Bulldoga ma 170 penetracji na siódmym tierze. 239 tutaj mamy penetracji na Goldzie i 38 na HEK-ach. DPM 1877, ROF 12514, reload 4,7, no około 4 sekund, tam ponad. Celność 0,374 albo 0,37. Czas skupiania 2,01. Także nawet fajnie. Zobaczmy model, jak on się prezentuje. Tutaj tak on się prezentuje model. Tutaj mamy pancerz jego. No i mamy 65 z przodu. Będzie mieć ta płyta. Tutaj ona będzie prosta, także jak na szósty tier to jest nawet chyba dobrze. Ale i tak będzie przez wszystko przebijany. Tutaj dolna płyta troszeczkę pokątowana. Ma 65. <clears throat> Wieża 65 z przodu. Jarzmo chyba będzie przyjmować za 0. A potem 65 będzie i tak wchodzić, no nie wiem.
Znowu mi to wyskakuje. Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> Tył, jak widać, nawet twardy. Ile? 45. Taka płytka 50 mm, czy nawet 55. Od góry pancerz to około 32. O, aha, temu więcej, ponieważ tutaj jest gąsienica jakby zamienna. Tak się on prezentuje z tyłu. Tutaj mamy z boku. Fajnie, fajnie wyglądają te gąsienice. Już nie mogę doczekać, jak one będą pracować. Kolejny czołg. Premium pewnie tak. Tak, premium. <clears throat> Kirowec 1 IS 3 prototyp. Życia. Najpierw tier 8, czołg ciężki, życia 1550, także o 50 więcej niż ma IS 3. Silnik 520 koni, waga 47 ton, maksymalna prędkość 42 na godzinę, także to jest nawet spoko. 20 na godzinę do tyłu. Co tutaj dalej? View range 360, zasięg radia 440 metrów. Pancerz z przodu, kadłuba 120 i 100 z boku, także to jest troszeczkę słabo, jeżeli chodzi o czołg ciężki jeszcze 8 tieru. Będzie przebijany raczej. Wieża 175, 120 z boku. Działo 122 mm, D25TA. Damage 390, jak to każda prawie 122. 530 na HEK-ach. Penetracja 221, także to jest spoko na PP-kach albo APCR-ach. 270 na goldzie, także to jest bardzo już fajnie. 61 penetracji na HEK-ach. DPM 1877, ROF 4813, reload około 12 sekund. Celność 0,432, czas celowania 3,16. Tak wygląda jego pancerz. Dolna płyta około 110 mm, ale to jest, jak widać, duży kąt. Górna tak 120, ale to też jest dosyć spory kąt. Wieża. Tutaj mamy fajne kąty, 175 mm, także wieża będzie odbijać.
Tak samo te włas dowódcy. I jak w ISie 3, zasada trzech kalibrów raczej będzie wchodzić tutaj nad działem nam. Tak się prezentuje IS Sek z przodu. <clears throat> Tak się prezentuje z boku. Tutaj mamy screeny tego Sentinel AC IE2 przez 4. Będzie to raczej malutki czołg, także fajnie. Szybko tak przelecę. Jeszcze jak widać nie jest dopracowany gąsienica, jeszcze trochę zostało roboty. Także fajnie. Tutaj mamy screeny ISA 3, Prototyp, Kirowec 1. Tutaj jak widać z prawej strony będzie belka. Także będzie fajnie się można kątować, ponieważ belka raczej będzie przyjmować za 0. <clears throat> No fajnie, będzie troszeczkę wyglądać jakby chyba IS-3 ze stokową, a nie, ale troszeczkę ze zmienioną wieżą, tą najlepszą. No i ogólnie praktycznie jest identyczny do ISA 3, no bo w końcu to jest prototyp ISA 3. No, nawet fajne ma tutaj kąty, także może raczej powinien odbijać co nieco. No i tutaj o tym, to o czym mówiłem, zasada trzech kalibrów, czyli tutaj będzie spokojnie wchodzić, będzie można bić. I ostatni news chyba już na dzisiaj, czyli modele kolejne HD, KW5 w HD, także właściciele KW5 mogą się już zacząć cieszyć, ale to będzie prawdopodobnie w patchu nie następnym, tylko za dwa albo za trzy nawet patche. KW5 nawet fajnie wygląda. Ciekawi mnie, czy te cycki z przodu będą odbijać już, czy raczej nie, ale raczej nie będą. Tutaj mamy z boku. No fajnie się prezentuje ten model HD. Kolejny model HD M7 Priest. Jeżeli chodzi o tą artylerię, ona wchodzi w HD, jeszcze będzie większy pancerz. No to ona już na swoim tierze potrafi nieźle odbić, szczególnie ta dolna płyta, no kadłub rzecz jasna papier, ale ta dolna płyta niekiedy naprawdę potrafi splatać psikusa, że jeszcze więcej będzie potrafiła odbić ta dolna płyta.
<clears throat> I T29 w HD w końcu jeden z lepszych czołgów 7 tieru. Właściciele się jego doczekali w modelu HD. Bardzo on ciekawie wygląda. No fajnie, fajnie wygląda. Ciekawy, ta lufa będzie fajnie wyglądać też. Jeszcze będzie więcej, będzie można jeszcze więcej odbić. I tutaj mamy kolejnego malucha. Typ 98 Kenny. Także to jest chyba drugi tier. Chociaż jego chyba... A nie, nie. To jest któryś z japońskich czołgów, chyba tak, drugi tier. Też ciekawie wygląda. Kolejny czołg, czyli Comet. Tylko tutaj nie wiem, czy ta wieża najlepsza będzie zmieniona na taką, ale raczej nie, to jest stokowy Comet, tak mi się wydaje, no bo lufka też troszeczkę inna, ale też fajnie wygląda. Ciekawie się on prezentuje. Kolejna artyleria, czyli M44, szóstotierowa artyleria amerykańska. Bardzo, bardzo fajnie się prezentuje, naprawdę. Jeszcze to będzie chyba jedna z najlepiej dopracowanych artylerii, coś mi się tak wydaje, no bo naprawdę tutaj chłopaki zaszaleli z Wargamingu. I ostatni screen, model HD jak na dziś MS1 w HD, czyli tier pierwszy rosyjski. Także chyba to tyle. Jeszcze mam dla Was informację, że prawdopodobnie od piątku, czyli 13 listopada zacznę streamować, ponieważ mój brat będzie kupować nowy komputer, także może mi pozwoli streamować z niego. Trzymajcie za to kciuki i jeżeli pozwoli streamować, to też będę nagrywać WOTA, także będą bitwy z twierdzy i randomki. A mój komputer prawdopodobnie zapowiada się na kwiecień. Także jeszcze troszeczkę czasu zostało. Dobra, ja się z wami żegnam, także trzymajcie się do następnego.